Dobra, chowam te rzeczy z ostatniego odcinka, bo one są jakieś dziwne. Serio, nie, ja ich już więcej nie używam. Ja tu je chowam. Ech. Ale co?
Sąsiedzie!
Co jest? Ale co mam dzisiaj robić? Co się drzesz? Co ty robisz?
Sąsiedzie! Stać nas na ten remont domu!
Ty miałeś schować te rzeczy, bo jeszcze wiedźma przyjdzie.
Wiedźma przyjdzie, pana to! Pum! Patrz! Pum! Jeszcze raz! Pum! Pum! Patrz!
No i kura poleciała, no.
O! To jeszcze nie koniec! Patrz! Patrz!
A, podpaliłeś las!
Patrz! Uuu! Ha, ha, ha.
Co ty? O Jezu, i teraz będziesz musiał to skopać.
Co? Nie.
No tak.
Nie!
Nie baw się tym!
No dobra, no to masz.
Bo serio, ktoś zaraz przyjdzie i będziemy mieli po ten. Ogółem nie ma Hoka dzisiaj, nie wiem czemu, on poszedł chyba łowić.
On poszedł teraz do banków i płacić wszystko.
Ach, do banku, no jeszcze tego brakuje. Ech. Dobrze, że nikt nie wie o tym, że my byliśmy wtedy u tej
Co tu się stało?
To Natek.
Meteoryt walnął, meteoryt!
Braciszku!
Tak.
Braciszku, hej.
Witaj, Siora. Zobacz, co tu się stało. Co te dzieci nam zrobiły?
O!
O lol.
To nie my.
Nie, to po prostu meteoryt spadł. I tyle.
A, no taki potężny.
Patrz, patrz, on wodę stworzył, ogień. No! Mati! Wiesz co? Możemy teraz w ogóle zagrać w grę.
Co?
Jak mamy tyle, wiesz, pieniędzy.
Jaką w grę?
No jak to, fałdolce wydamy? Chodź tutaj, chodź. Mam przecież Fortnite'a. Zapomniałeś?
Ani.
Nie wiem, on chce w Fortnite'a grać.
Okej.
Ale na tym ty przecież nie masz komputera.
Racja, ale kupimy komputer. Czekaj. Gdzieś tutaj miałem. O! Patrz! Ha!
No.
Wiesz co jest?
No potka, no.
Zarąbałem to wiedźmy. Na szybko.
Nie, ja nic od wiedźmy nie chcę.
Ona, ale wiesz co to jest napisane? Potka, która spełnia życzenia.
No i co? Nie, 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 nie.
No chodź, będziemy mieli bardzo dużo tych.
Nie, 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 ja w żadne życzenia się nie bawię. Ej!
Okej, Mati, inaczej. Albo fałdol...
Bo Natek podpalił domek wiedźmy!
Okej, Mati, jeszcze raz. Chyba ciebie nie słyszą w tym kościele. Zrobimy tak. Spełnimy nasze życzenie, żebyśmy mieli fałdolce, albo wydam to na Robuxy. Co wybierasz?
Jakie Robuxy?
Fałdolce?
Nie, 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 ja w Robloxa nie gram.
Zobaczysz, uwaga, uwaga! No to co, Mati, chodź do mnie, chodź. Albo nie, do ciebie chodźmy.
No.
Rzucimy tą potkę i będzie fajnie.
O, już się boję, po ostatnim to się boję.
A, boi się, posłuchaj, Mati, ja po tym stałem się pewniejszy, wiesz? Ja się tak jaram, serio. Okej, wiesz co?
Aha.
Robimy potkę. Raz, dwa i...
Aaaa! No,
Mati!
Gdzie my jesteśmy? Ty, jesteśmy duzi!
Ej, urosłeś! Ej, czemu masz kilo w ręce?
Nie wiem.
Co to jest?
Nie wiem, jesteśmy w jakimś mieście.
Hej, tu ktoś mieszka, halo?
Halo?
O, jest tutaj wejście, Mati, chodź, chodź, chodź.
Czekaj, idę, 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 idę.
Nie, ale dziwne miejsce. I co tutaj się dzieje?
Nie wiem.
No tutaj nic nie ma.
Tu nic nie ma.
Najwyraźniej.
Ale...
To jest za miejsce.
Czekaj, bo coś mnie śmieje. Czekaj, czekaj. A, co jest?
A, co ty robisz? Ej, jak to robisz?
Nie wiem. Nie wiem, wcisnąłem przycisk.
O! Patrz, patrz!
A! Co jest?
Co się z nami dzieje?
Nie wiem. Czemu ja tańczę?
Czemu ja też tańczę?
A, coś tam biegł.
O, jak to?
Oj, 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 przez przypadek ten. Coś tam biegł.
Ej, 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 tu jesteś ludzie! Halo?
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 A gdzie my jesteśmy?
Gdzie oni są?
Nie wiem. O, ktoś tam znów biegnie.
Ej! Ej, czekaj, może tutaj chodźmy do tego domu.
A.
Ej, patrz, skrzynka!
Co jest w skrzynce?
A! Mati, patrz!
A co jest?
Broń!
Czekaj.
To może weź. Czekaj, a może tutaj jest gdzieś w tym domu? Nie, w tym domu też jest pusto.
A ja mam broń w ręce!
Czemu ty masz broń w ręce?
Nie wiem.
A, ej, a ja nie. Nie. Ej, stop, ej, chodź, masz tutaj owce, sprawdź, czy to jest prawdziwa.
Czekaj. Dobra, mam tą broń, no. I co?
No i no spróbuj ją A!
A! To jest prawdziwa!
Ona jest... No szybko dobij! Okej, mam jej itemy, to jest zwykły Minecraft, ale Mati, chodźmy, może się przejdźmy tutaj.
Ale to jest coś dziwnego, Natek.
Ej, coś tam jest.
Ne?
Ej, on mnie chyba widzi.
Oni chyba nas widzą.
O, typ, hej!
O!
O, chowaj się!
Strzelają!
No, może ty też strzelaj!
Ale ja nie umiem strzelać!
No strzel!
Aaaa!
Okej, uciekajmy! O mój Boże, też muszę mieć broń, Mati! Czekaj, czekaj, ej, mamy kilofy, możemy niszczyć. Nie zauważył nas, nie zauważył nas, chodź!
Chodź szybko!
Tam jest skrzynka, czekaj, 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 czekaj!
Co tam masz?
A, pistolet! Ale dobra, lepiej to niż nic. Czekaj. A, mają je, chodź Mati, szybko! Chodź na najwyższy budynek, Mati!
Ale jak? Gdzie ty jesteś?
Tutaj! Dziurę zrobiłem!
Już! Co, gdzie my wylądowaliśmy?
Mati, szukaj skrzynek!
Tak, tak!
Nie, gdzieś tutaj muszą być jeszcze jakieś skrzynki.
Ale gdzie? Natek, tu nie ma nic.
Nie, chodź, tam jest skrzynka.
To tam jest.
Tylko uważajmy, okej?
Aha.
Dobra.
Lecę, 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 lecę.
Może ja coś mam? O! Mam Famasa!
Famasa masz?
Tak!
Okej.
Mati, okej, jest dobrze, jest dobrze.
Aha. Dobra, skradamy się.
Żyjesz, Mati, w ogóle? Nic ci nie jest?
Żyję, żyję. Ale o! Coś tam jest.
Szybko, zestrzel go! Okej, on ma chyba jakąś osłonę lub coś. Mati, chodź!
Nie wiem, co chodzi, gdzie my jesteśmy, co to za broń?
Też nie wiem, Mati! Nie! No podnoś to, musimy się bronić!
Ale to jest puste.
Mati, nie wiem, co się stało, ale jest bardzo niebezpiecznie. Musimy się trzymać razem.
I to mi to mówisz?
O?
Mi to mówisz?
Tak!
Wylądowaliśmy w jakiejś grze. Ja wiem, gdzie wylądowaliśmy.
Gdzie?
Kill off. Zbieranie po jednym tym. Jesteśmy w Fortnite, geniuszu.
Co? W Fortnite, to niemożliwe. Ej, w sumie te tańce się mogą zgodzić, Mati. <laughs>
Nie tańcz!
Czemu?
Strzelają do nas, a ten będzie tańczył. Nie no, super. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Serio.
To jest jakaś miejscówka z Fortnite'a.
Ja nie wiem, nie kojarzę tej miejscówki.
O, tam gdzieś jest.
Gdzie?
Gdzieś tam.
Nic nie widzę.
No że ja widzę. Mati, musimy zebrać więcej skrzynek. O!
A! Co jest?
On się buduje!
Ałau!
Mati! Do domu, szybko! O, skrzynka! Mati.
Co?
Łap, łap.
Co?
Łap, łap, łap.
PM? Oj!
Ło!
O nie, to nie są magazynki do PMK!
To? O nie! Ale zatrzymaj PMA. Okej, Mati, ucieka.
Ał, au, au, au!
O! Okej, szybko, osłaniam cię! Nie, nie mam amunicji, Mati, chodź! Ale się robi tutaj niebezpiecznie, Mati! Czekaj, chodź, idziemy, tędy!
A! O!
O! O, ma bronię!
A co ma bazukę?
Mati, bierz bazukę!
A! A! Co jest?
A, uważaj! Okej.
Czekaj, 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 bo ja mam jakieś...
Mati, chodź tutaj! Okej, podzielmy się itemkami, masz coś?
O, mam RPG uzbrojonego.
A masz może jakąś broń jeszcze?
O!
Masz.
O! To się sobie przyda. Gdzie oni są?
Nie wiem.
Ej, ktoś tutaj ten padł. O!
A.
Okej, Mati, na razie jesteśmy na dobrej pozycji.
No na razie. Jezu, jak ja wyglądam z tym.
Jak my wyglądamy?
A! A tutaj Jezu.
O!
Nie strasz mnie.
Ej, patrz, skrzynka tutaj jest.
Na pewno? A!
O! Kryj się, kryj się!
Co tu jest? <gasps> Uuu. Ty, może ammo do tego PM-a.
Nie wiem, gdzie oni są, Mati.
A nie, nie mam ammo do PM-a. Też nic nie widzę. A!
O!
Czekaj. Tam jest coś, czekaj! O, wow!
O! Mati, jesteś pod ostrzałem! Musimy się przegrupować. Wiem, na najwyższy budynek chodź.
Ale gdzie jest najwyższy budynek?
Tutaj jest! Hej, chodźmy tam do niego. Chyba, że gdzieś... Ej, wiem, gdzie on jest! Tam na dachu! Buduje się!
Ała!
A!
Czekaj, czekaj, może spróbuję go... Nie chcę kilofa, czekaj, może spróbuję go ściągnąć jakoś. Gdzie on jest?
Nie wiem. Sprawdźmy to. Okej, gdzie on jest? Gdzie on jest? Może on gdzieś na górze jest. Gdzie?
A!
Co to robi?
Nie wiem, ale...
Okej. Okay. Nie. Nie!
O, nie ma mamo! Czekaj. Jest!
O! Okej. Ej, tam jest drugi taki sam!
Jak to drugi?
Patrz! Oni mają chyba ten sam skin.
Co?
No serio!
A! A! Co jest?
To nubek!
Że kto?
Patrz, to Bambik!
Gdzie?
No tam!
Wow! To on tak strzela?
Tak! Ej, ale on ma cela.
Faja!
Musisz trochę wyżej celować!
Ała, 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 ała!
O nie, Mati, chodź! Do środka, szybko! Woo!
O! Dobra, jaki plan, żeby zdjąć Bambika?
Posłuchaj, nie wiem, ile nam w sumie graczy zostało.
No, to jest puste.
Przeładujmy może wszystko, dobra?
Dobra, ty, ja mam trochę...
Czekaj, jesteś pod oknem! Jesteś pod oknem!
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Co ja tu mam? Mam MK, mam Glocka, mam... To jest AUK, AUK.
Auk. No, ja też mam auka.
Tu mam PMA, do którego nie mam, kurde, nawet naboi. RPG.
Ej, może ja mam?
Co ja tu mam jeszcze? Mam jeszcze Uzi, o!
Ja też tego nie mam. Uzi masz? Ja też mam. Kurde. Okej, czyli mamy Uzi, mamy...
No czekaj, mam coś jeszcze do budowy, jakieś rzeczy. Czekaj, mam to, to.
Ej, ja też mam! Mam cegły!
Też mam, czekaj, tu trzeba jakoś...
Szybko! Okej, i mamy mur! Mati, mamy mur! Chodź. Okej, jest dobrze, Mati, co nie?
Chyba.
O, Mati, żyjesz?
Co jest? Żyję, żyję, żyję.
On chyba dostał.
O, o, o.
O nie!
Dobra, mam jeszcze chyba magazynek jakiś. Ała!
Aaaa! Okej, Mati, musimy go podjechać, szybko! Chodź!
Aaaa!
A, szybko, do góry, chodź!
Ała, ała, ała!
A!
Nie, misnąłem!
Mati, buduj się!
Czekaj, czekaj!
Nie mam amunicji! Mati, cała nadzieja w tobie! To tyle? Aj, ostatni chyba!
Ała.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj! Mati, chodź, chodź do mnie! Jestem obok ciebie!
Czekaj. A.
Chodź, chodź, chodź.
A. Dobra, jaki plan, żeby zdjąć tego pana hamburgera?
Kurde, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale musimy coś pomyśleć. On jest tutaj.
Ale co?
Ej, masz może jakiegoś granata lub coś? Ej. Udało ci się!
Co teraz?
Nie wiem.
Ty, ale to jest Battle Royale, to...
Może... Nie, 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 Mati, nie ma bata! Nie, nie, nie zabijemy się! Ale on miał dużo rzeczy.
Sorry, Natek, ale jakoś musimy wrócić stąd.
Mati, ale skąd wiesz, że wrócisz?
Nie wiem. Strzelam. 3, 2, 1!
Nie, Mati, błagam cię, nie! No! Mati!
Co jest? Co jest?
Udało się!
Ale jesteśmy duzi nadal.
No, ale to jest nasz świat. Ej, ej, jesteśmy więksi.
No i...
Jesteśmy starsi! Woo! Jestem pełnoletni!
O Boże święty, będą z Natkiem problemy znów.
Ha, jestem w twoim wieku!
Ty, to jak my jesteśmy starsi, to o ile się zestarzał ten świat?
Nie, ten świat chyba kompletnie. Patrz, mój dom jest nadal w budowie. A twój dom nadal stoi nieokradziony, więc...
Chyba ten.
To co?
Jesteśmy w tym samym momencie.
Ale czekaj, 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 czekaj. Nie!
O tak! Zostało to! Woo!
Nie, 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 ja zwariuję, nie, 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 nie.
Tak! Mamy to, Mati! Możemy tańczyć teraz!
Ach.
<laughs>
Nie, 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 koniec, koniec, nie, nie, koniec, koniec!
Woo!